Beautiful, beautiful.
Bella, Bella. No, I know.
Kino to nie tylko Hollywood. Na szczęście. Kino jest także sztuką, a nie tubą propagandy lub maszynką do robienia pieniędzy.
I'm sorry, I know this must be a shock to you.
Na spotkanie z takim kinem Canal Plus zaprasza w marcu. Lisbon Story. Harfa Traf. Sekrety i kłamstwa. Druga miłość. Zwierzenia. Spaleni słońcem.
A man who doesn't dream is like a man who doesn't sweat.
Te filmy zobaczysz w marcu w Canal Plus. To nie jest pociąg z wiersza Tuwima. Ten pociąg zawiózł na śmierć miliony ludzi.
А здесь мы сидели прямо на полу в трюме.
Historia największego ludobójstwa w dziejach ludzkości. Przewodnik po archipelagu Gułag.
Я 174 метра ростом, 51 килограммов весил, доходил.
Okruchy przeszłości, strzępy czasu.
Само дыхание даже имеет большое и очень большое значение.
Relacje naocznych świadków i fragmenty filmowych kronik.
Или он, может быть, так и хотел. Отрубил вот по это место.
Podróż po nieludzkiej ziemi.
За все! За все, что вы сделали для нашего народа, для нас.
Pociąg śmierci w czwartek 19 marca o 20. Wesley Snipes. Ofiara. Sean Connery. W mrocznym i ekscytującym thrillerze. Wschodzące słońce w piątek 20 marca o 20. Harvey Keitel i tajemnicza postać, której na imię Strach.